Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jest druga część, gdzie mu bardziej sobie tak omawiamy spokrewnienia postaci z Lego Ninjago, bo pokazaliście mi waszą moc i wbiliście 10 lajków pod poprzednią częścią. Możemy się umówić tak, że 15 lajków, żeby nie było tak łatwo i ja wstawiam trzecią część, a więc co, nie przedłużajmy i przechodźmy do pierwszej rzeczy. Ed i Edna to nie są prawdziwi rodzice Jaya. Prawdziwy tata Jaya nazywa się Cliff Gordon. Prawdziwa matka Jaya nazywa się Mistrzyni Błyskawic. No w sensie tak się nie nazywa, ale zaraz przejdziemy do tej Mistrzyni Błyskawic. No i teraz tak, Ed i Edna, no to chyba każdy wie, że jakby Jay jest adoptowany przez Eda i Ednę, ponieważ w szóstym sezonie Nadakan mu to powiedział i myślę, że każdy o tym wiedział. Ale nie wiem właśnie, czy wiedzieliście, że tata Jaya nazywa się Cliff Gordon, a o co chodzi z tą mistrzynią błyskawic? Chodzi o to, że w siódmym sezonie bodajże Mistrz Wu wspominał o spotkaniu mistrzów żywiołów w dawnych czasach, żeby walczyć z wężonami. Pojawiła się tam pewna mistrzyni błyskawic, która jeszcze coś tam wspominała o aktorstwie, że znowu bawisz się w aktorstwo lub coś takiego, a Cliff Gordon, czyli tata Jaya, jest aktorem, więc to wszystko by się ze sobą łączyło. Rodzice Harumi, których zabiła Harumi, to nie byli jej przybrani rodzice. Rodzina cesarska to byli jej przybrani rodzice. Taka ciekawostka. Myślę, że o tym wiedzieliście, ale tak ogólnie my tutaj musimy wspominać o wszystkim. Prawdziwi jej rodzice zginęli z powodu zawalenia się budynku. Teraz sobie bardziej tak o tym pomówimy. Bo ogólnie właśnie przez to zginęli rodzice Harumi, przez zawalenie się budynku, bo to było tak, że coś tam pożeracz światów się obudził i coś tam chyba niszczył ten budynek lub coś takiego. Ten budynek się zapadał i tyle osób uciekało po prostu, że była zapełniona winda i po prostu nie wszyscy by się zmieścili, więc rodzice Harumi stwierdzili, że się poświęcą dla niej i Harumi wejdzie do windy, a oni zostaną i po prostu budynek się na nich zawalił. Zostawcie znicz w komentarzu dla rodziców Harumi. Bentomar to przybrany brat Kalmara. Myślę, że o tym mogliście nie wiedzieć, ponieważ zostało to wspomniane tylko raz i to tak naprawdę, że każdy nie mógł zauważyć, bo to było dosłownie parę sekund ekranu, więc myślę, że mogliście tego nie zauważyć. Jay i Nia są razem. Myślę, że o tym każdy wiedział. Kiedyś to miał być Cole. Nie wiem, czy o tym każdy wiedział, ale kiedyś Cole miał być z Nią. Pamiętacie może trzeci sezon bodajże, gdzie dopiero poznaliśmy Pixel i Cyrusa Borga, gdzie właśnie poznaliśmy ich i tam była taka maszyna, gdzie właśnie ona mówiła Kto jest sobie bardziej przeznaczony, jeśli chodzi o miłość. No i właśnie tam było pokazane, że Cole jest bardziej przeznaczony Nii niż Jay. To było przykre, bo moim zdaniem Jay bardziej pasuje do Nii. Fajnie, że są razem i że to nie był Cole. Rodzeństwo Crux i Acronix. Myślę, że każdy z Was mniej więcej chociaż kojarzy to rodzeństwo, ponieważ w siódmym sezonie to byli główni antagoniści. Jedyne, co mogę o nich powiedzieć, to tak naprawdę, że jeden był o 7 sekund starszy, tak naprawdę było 7 sekund między nimi różnicy, a ten, co był tylko 7 sekund starszy, i tak już był siwy, a ten drugi nie, więc no bo właśnie to są mistrzowie czasu, więc wiadomo. A więc dobra. Przepraszam Was za drobne zakłócenie, po prostu mój brat sobie znalazł idealny moment, żeby sobie pokrzyczeć. Przechodzimy do dalszej części odcinka. Rodzice Cole'a. Tata Cole'a nazywa się Lou. I teraz przechodzimy do tej ważniejszej części, czyli mama Cole'a nazywa się Lily. Ponieważ była tam wspominana, była taka scenka, gdzie właśnie Cole wspominał tę chwilę, gdzie Lily, czyli jego mama, umierała i tam mówiła coś do niego. Stwórca Zane'a, dr Julien. Myślę, że o tym raczej wiedzieliście, ale musimy tutaj zwracać uwagę na każde jakby spokrewnienie lub coś takiego. Rodzice Kaja oraz Nii. Tata nazywał się Ray, a mama nazywała się Maja. Oczywiście oni również brali udział w tej bitwie z wężonami. W tej, wiecie, w tej takiej dawniej, co byli dawniej mistrzowie żywiołów, jak jeszcze ninja nie było na tej planecie. Tutaj nie miałem figurki Wani albo Vangelisa, więc po prostu dałem Niję w tło. Tata Wani to Vangelis. Myślę, że o tym wiedzieliście, ale jak już mówiłem, musimy zwracać uwagę na każdy szczegół. I ciekawe było to, że Wania to jest dobrą księżniczką, a Vangelis jest złoczyńcą. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się. Cześć.